Już niedługo odbędzie się 13. edycja spływu kajakowego szlakiem Wielkiej Pętli Wielkopolski, na którą zaprasza lokalna organizacja turystyczna Marina. Kilka dni temu ruszył nabór i od razu chętnych było tak wielu, że zostało tylko kilka wolnych kajaków.
Ten spływ akurat cieszy się zawsze dużym zainteresowaniem, ponieważ dla uczestników zapewniamy w ramach wpisowego naprawdę wiele. Jest i transport na miejsce startu, są i kajaki, jest ubezpieczenie, jest catering, zabezpieczenie ratowników, mamy też swoje gadżety. Także no, jest to jakby bardzo atrakcyjna propozycja.
Jest bowiem największym wydarzeniem kajakowym w regionie i mimo iż jest to już 13. taki spływ, to w tym roku po raz pierwszy uczestnicy popłyną nową trasą z Mielnicy Dużej do Ślesina o długości około 16 km.
Nie jest to mocno angażująca trasa. Miewaliśmy już 30-kilometrowe spływy kajakowe.
Trasa rozpocznie się na polu namiotowym w Mielnicy Dużej, skąd kajakarze wypłyną na jezioro Gopło. Następnie wpłyną do kanału Ślesińskiego. Na tym odcinku kajaki zostaną prześluzowane dwukrotnie na śluzach w Koszewie i w Gawronach. Uczestnicy zakończą spływ na jeziorze Ślesińskim, dopływając do tamtejszej przystani wodnej. Na zakończenie spływu przewidziany jest catering regeneracyjny. A jeśli osobom zainteresowanym taką formą rekreacji nie uda się zapisać na ten spływ, to będą mieli jeszcze kilka innych możliwości w innych terminach,
Mamy jeszcze 4 inne spływy kajakowe. Dwa terminy niestety już są jakby całkowicie zapełnione. Prowadzimy obecnie zapisy na listę rezerwową, ale są jeszcze dwa terminy dostępne. To jest 13 sierpień i 3 września, także spokojnie można się na te spływy kajakowe jeszcze zapisywać. Są to spływy z Ladorudza przez kanał Ślesiński do Gosławic oraz z Konina do Osieczy. 13 i 14-kilometrowe, więc no, szczególnie polecane jakby dla rodzin z dziećmi, nie są tak mocno angażujące, szczególnie rzeką Wartą. Rzeka sama niesie, że tak powiem, kajaki i można tutaj się pokusić o taką wyprawę właśnie z dzieckiem.
do których jednak trzeba się odpowiednio przygotować, chociażby dlatego, aby uniknąć przykrych niespodzianek, których może przysporzyć aura. Poza tym jest to doskonała forma spędzenia czasu dla każdego.
Na pewno trzeba mieć nakrycie głowy, bo słońce może dać się we znaki akurat w kajaku, to jest naprawdę bardzo ważna sprawa. Nie każdy o tym pamięta. Trzeba się przygotować, no, jak w każdym sporcie, no, w zapasy wody, żeby też uzupełnić ewentualne braki. Warto też mieć ze sobą lekkie ubrania i coś nieprzemakalnego, bo deszcz też potrafi zaskoczyć. I ja też każdemu uczestnikowi spływu też polecam, żeby zabrał ze sobą rękawiczki, bo jednak jeżeli nie jesteśmy przygotowani do wiosłowania, a mocno ściskamy te wiosła, no to Pojawiają się nam odciski i mogą boleć ręce, tak?
A gdzie znaleźć szczegółowe informacje o kajakowych wydarzeniach w naszym regionie, aby zdążyć się na nie zapisać?
Przede wszystkim na naszej stronie internetowej Lokalnej Organizacji Turystycznej Marina, albo na naszym profilu społecznościowym, tam też na bieżąco piszemy o tym, ile mamy dostępnych kajaków, jak wygląda organizacja takiego spływu, jakie są szczegóły tego wydarzenia, albo też bezpośrednio do nas zapraszamy do Centrum Informacji Turystycznej. I no, żeby się zgłosić, można to zrobić na dwa sposoby. Albo mailowo, przez nasz adres mailowy przesłać formularze zgłoszeniowe i potwierdzenie zapłaty, albo bezpośrednio u nas. Nie trzeba wtedy drukować formularzy, można przyjść do nas, wypełnić, podpisać, zapłacić, no i gotowe.
Natomiast 13. spływ kajakowy szlakiem Wielkiej Pętli Wielkopolski odbędzie się 9 lipca. Organizatorzy w ramach wpisowego zapewniają także transport do miejsca startu i z mety do Konina.